Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Samorządowy Ring i w studiu ze mną tradycyjnie, jak co środę, prezydent Zielonej Góry Janusz Kubicki. Witam, panie prezydencie.
Witam serdecznie pana, serdecznie witam wszystkich państwa.
Panie prezydencie, porozmawiamy o wczorajszej sesji, burzliwej ze względu na radnego Kawickiego to raz, ale zaczniemy od wczorajszej konferencji również w Urzędzie Gminy. Wisława Glińska, szefowa inicjatywy, która jest odpowiedzialna za zwołanie referendum lokalnego na terenie gminy, wczoraj przekazała na ręce wójta wymaganą liczbę podpisów do tego, żeby to referendum zwołać, żeby ono się w gminie odbyło. W pierwszej połowie czerwca, taki jest termin. O tym terminie chciałbym z panem porozmawiać, bo bardziej logiczne wydaje się, i to jest głos gdzieś tam, który się przewija i w Urzędzie Miasta, i też wśród zielonogórskich radnych, żeby zorganizować to referendum w momencie, kiedy są wybory samorządowe. To zagwarantuje frekwencję.
W tej chwili tak naprawdę jesteśmy na etapie takim, że referendum w gminie się odbędzie. My będziemy namawiać wszystkich, żeby w tym referendum uczestniczyć i żeby to referendum wygrać. Uważamy, że jest duża szansa na to, żeby mieszkańcy gminy poszli, zagłosowali i potwierdzili nasze argumenty, czyli że będzie lepiej, będziemy mieli taniej, możemy zyskać więcej pieniędzy, a tak naprawdę nic nie stracimy, bo, bo, bo my uważamy i nie ma żadnego argumentu, który by pokazywał, że jest inaczej, że cokolwiek stracą mieszkańcy gminy. Nie, mogą tylko i wyłącznie zyskać, więc trzeba wszystkich namawiać do tego, żebyśmy przekonywali. Każdy z nas wokół siebie ma mieszkańców gminy, bo czy to w pracy, czy to w szkole, czy to na zajęciach pozalekcyjnych, czy to na meczach, spotykamy się wspólnie razem, siedzimy w jednym, przy jednym stole mieszkańcy miasta i mieszkańcy gminy, więc namówmy wszystkich, bo my nic nie chcemy w gminie zabrać, nic nie chcemy w gminie zmieniać, wręcz przeciwnie, chcemy dać dziesiątki milionów złotych, powalczyć o miliard przysłowiowy, więc no, mamy jedną ostatnią szansę skorzystania z dużej perspektywy środków unijnych. Albo zrobimy to teraz, albo już tego nigdy nie zrobimy. Jeżeli czegoś nie zrobimy, to popełnimy najgorszy z grzechów, grzech zaniechania, którego nam nasze dzieci nigdy nie wybaczą. W związku z tym uważam, że trzeba walczyć o to, aby to referendum było w gminie skuteczne. Zgadzam się w stu procentach, że termin listopadowy byłby lepszy, ale to nie my o tym decydujemy. Jeżeli taka decyzja została podjęta, to trzeba ją szanować, my ją szanujemy. Jeżeli to referendum w czerwcu będzie nieskuteczne, bo zabraknie na przykład frekwencji, to oczywiście będziemy dążyli do kolejnego referendum w listopadzie, aby tą sprawę zamknąć raz na zawsze, bo uważamy, że warto połączyć swoje własne siły, no bo to, co powiedziałem, co możemy stracić? Co nam zniknie? Czego nie będzie w gminie po połączeniu?
No wczorajsza sesja, panie prezydencie, wrócę do tej sesji, pokazała też, że wiele możemy zyskać, bo przyjęli radni apel w sprawie Ślązaka, tego połączenia e, gdzieś tam linii P K P, które zostało wygaszone, zniknęło nam dziewiątego dnia czerwca. Ponoć to się dzieje statystycznie z racji tego, że ktoś w Warszawie patrzy na Zieloną Górę i na Gorzów gdzieś tam słupkami. No i wynika, że Zielona Góra po prostu gdzieś tam jest mniejsza.
Oczywiście, oczywiście jest mniejsza, jest mniejszy potok pasażerów, et cetera, et cetera. Po prostu tak naprawdę w Warszawie ktoś patrzy i mówi, a w tej Zielonej Górze to bliżej stu tysięcy. Nie stu pięćdziesięciu, bo do tej jest najbliżej, jeżeli się połączymy, tylko stu. I mówię, a to takie małe miasteczko gdzieś na zachodzie Polski, nie będziemy się nim przejmować. No, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że duży może więcej, zwłaszcza w, rozpychając się łokciami w Warszawie, to jest mi to przykro, no bo, bo, bo nie ma żadnego argumentu, więc my musimy walczyć. To jest przykład nawet tego, jak traktuje nas kolej i w wielu innych przypadkach, gdzie Warszawa nas pomija. Jeżeli nie zaczniemy się rozpychać, nie będziemy więksi, silniejsi, to niestety nastąpi proces marginalizacji. W Polsce zmieniła się polityka. Już coraz mniej mówi się o równomiernym rozwoju państwa, mówi się o, roz, o rozwoju największych ośrodków, a wokół nich mają powstawać e, strefy wzrostu. Więc jeżeli my nie będziemy takim ośrodkiem i nie będzie tej strefy, to cóż.
No nie możemy przespać jako samorząd na pewno takiego momentu.
Dlatego też robimy wszystko i namawiamy wszystkich. Naprawdę rozmawiajmy, zróbmy wszystko. Wszystkie gwarancje są przygotowane, bo to wszystko, co oferujemy, mamy zagwarantowane. E, oczywiście przeciwnicy mówią, że to nieprawda, że, że te gwarancje są, one są i ciężko dyskutować z kimś, kto mówi nie, bo nie.
No projekt kontraktu jest do, do wglądu, tak więc to można się z tym wszystkim zapoznać.
I oczywiście można do niego wiele rzeczy dopisać.
Panie, panie prezydencie, bo do czerwca mamy już niezbyt dużo czasu. Ja wiem, że trwają gdzieś cały czas debaty tematyczne związane z tym, co czeka nas po połączeniu. Pan jakiś czas temu zapowiadał, że, zapowiadał, poprosił radnych o pomoc, przedstawicieli klubów. Mówił też o tym, że poprosi parlamentarzystów o to, żebyście wybrali się też do gminy, bo te debaty oczywiście są adresowane do określonych środowisk, ale też warto się spotkać z mieszkańcami w twarzą w twarz.
I planujemy takie spotkania. No, no, po pierwsze musimy poznać termin referendum. Jak będziemy znali termin, to od tego momentu przygotujemy sobie plan. Chcemy do każdej miejscowości dotrzeć, chcemy jeszcze robić, czy to w formie festynów, czy innego rodzaju eventów, spotkania z mieszkańcami, przekonywać i jeszcze raz przekonywać. Jest dwudziestu pięciu radnych, jest kilkunastu parlamentarzystów, jest jeszcze wiele, wiele osób zaangażowanych w ten proces. Więc jeżeli tak zintensyfikowaną grupą pójdziemy i będziemy mówili prawdę, nie będziemy oszukiwać, nie będziemy kłamać, tylko przedstawiać realne korzyści. Co nam da połączenie? Wierzę w to, że uda nam się mieszkańców do tego namówić, bo tak naprawdę każde badanie, które jest prowadzone na terenie gminy, pokazuje jedną rzecz. Wszyscy wierzą w to, że wcześniej czy później do połączenia dojdzie, więc ten proces jest nieunikniony. W tej chwili możemy dostać jeszcze ekstra pieniądze, ekstra bonusy. Boję się, że tak naprawdę jak to prześpimy, to też dojdzie do tego połączenia, tylko będziemy ubożsi o tych kilkaset milionów złotych, które możemy dostać teraz, więc, więc warto naprawdę się nad tym pochylić, warto zrobić to, ten krok do przodu i nie ma czego się bać, no bo, bo, bo jeżeli tak naprawdę no, dotyczyć ma kilkunastu osób, które mogą stracić różnego rodzaju stołki, czy to i po jednej, po drugiej stronie, bo to nie jest tylko i wyłącznie, że w gminie wszyscy stracą stołki, w mieście również część stołków wtedy zniknie, no to jeżeli dla kilkunastu osób mamy no, poświęcić los prawie stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, to jest to przykre, bo ja uważam, że trzeba się wznieść ponad ten swój własny partykularny interes i pójść do przodu, bo my niestety w polskiej polityce bardzo często mamy ten interes swój prywatny na pierwszym miejscu, a, a ludzi mamy trochę z boku.
Ja myślę, że mieszkańcy gminy i historia rozliczą te osoby, które gdzieś tam starają się rzucać kłody pod Ten proces, bo jak się słucha nie tylko władz miasta, którym zależy na tym procesie, ale posłuchamy też specjalistów, czy zobaczymy ostatnie decyzje ministerialne, czy to, jak ten proces wygląda, to samorządy w Polsce wykonują ten ruch, który gdzieś tam po stronie zachodniej był wykonywany już kilkanaście ładnych lat do temu, do temu i przynosi to skutek.
Tak, no nie ma innego wyjścia.
Panie prezydencie, ten temat zostawimy króciutko. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat radnego już nie Platformy, Kamila Kawickiego, bo wczoraj jak rozmawiałem z panem chwilę o tym w ratuszu, to pan powiedział, tam nad wejściem do ratusza jest taki napis chwała miastu w prawie się rządzącym, że można go zdjąć, jak się popatrzy na decyzję Rady. Radny Kawicki, nie wiem, czy poszedł po rozum do głowy, ale na pewno posłuchał przewodniczącej i, i, i gdzieś tam no nie, nie zostawił mandatu, ale zrezygnował z członkostwa, chociaż jakiś ruch wykonał.
Jest to... Znaczy ja myślę, że rezygnacja z członkostwa polegała na tym, że no cóż, jeżeli jest decyzja o tym, że go wyrzucą z Platformy, no to zamiast czekać, aż go wyrzucą, bo pewnie to stałoby się to na dniach, to sam uciekł z Platformy, ale nie zrezygnował z mandatu. Tak naprawdę on niestety cały czas potwierdza jedną rzecz. To, o czym mówiliśmy, partykularny interes jednej osoby, no powinien zdać sobie z tego sprawę, że popełnił błąd, za ten błąd powinien ponieść konsekwencje, a nie chować się za plecami kolegów, za różnego rodzaju kruczkami i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy powinni być równi według prawa, a to, co się dzieje u nas w Radzie, że no, ktoś, kto jeździł po pijaku, nie poniósł żadnych konsekwencji, pokazuje, że jednak politycy potrafią stawiać się ponad prawem. Nie powinno coś takiego mieć miejsca. Powinniśmy wszyscy walczyć o to, żeby to nie było, bo to jest taka troszkę hipokryzja czasami, jak słuchałem polityków, którzy mówią, że zaostrzyć kary za jazdę po pijaku. No to no, wszyscy jak jeden mąż mówimy za, no.
Senator Robert Dowhan wymyślił przecież alkomaty, które gdzieś tam powinny być umieszczone.
No więc z jednej strony senator mówi tak, trzeba to zaostrzyć, z drugiej, a z drugiej, a z drugiej wspiera, a z drugiej, a z drugiej wspiera swojego przyjaciela i kolegę, żeby jednak mimo tego, że jeździł po pijanemu, nie poniósł żadnych konsekwencji.
A z drugiej członek Platformy
No to gdzieś jest straszna hipokryzja i to mnie boli, bo uważam, że gdyby pan Kawicki miał przysłowiowe no, poczucie humoru, poczucie, poczucie honoru swojego własnego, to zrezygnowałby z mandatu, powiedział przepraszam.
Kochone.
Zresztą na początku tak mówił, przepraszam, ja zrezygnuję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, stwierdził też, że odpokutował.
A teraz stwierdził, że no nie wolno go stawiać w jednym szeregu z innymi pijanymi kierowcami. Tak, no bo on jest radnym, w związku z tym musi mieć inny szereg. Telewizja ostatnio pokazywała wiele przykładów tego, jak politycy się zachowują, a tak być nie powinno. Konsekwencje powinien ponieść takie same jak normalny Kowalski, bo on też jest człowiekiem, a nie jest nikim innym tylko dlatego, że jest radnym i w związku z tym on ma nie ponieść konsekwencji. Wstyd, jeszcze raz wstyd. Cieszę się, że Platforma, że tak powiem, pozbyła się pana Kawickiego. Wierzę w to, że również radni w tej chwili jednak dokończą ten proces, bo, bo on rzutuje na całą radę. To tak naprawdę wszyscy, którzy są radnymi, którzy siedzą w tym budynku zwanym ratuszem, powinni się nad tym zastanowić, bo to nie obciąża tylko Kawickiego. To w pewnym sensie również obciąża ich. Myślę, że tak jak wszyscy byliśmy wstrząśnięci tym, co ostatnio się stało, że po pijanemu jednak doszło do wielkiej tragedii, został przejechany młody człowiek w Zielonej Górze. I z jednej strony no, część radnych idzie w marszu i mówi, słuchajcie, walczmy z pijanymi kierowcami, a z drugiej strony no, chroni pijanego.
No pokazuje, że się z nimi solidaryzuje, tak?
No tak, ale z drugiej strony chroni pijanego kierowcę, więc y, No nie potrafię tego zrozumieć.
Chroniąc. Tak.
Dla mnie jest to nie do pomyślenia. Są pewne granice. Przecież nikt nikogo na siłę za, po pijanemu za kółko nie wsadza, a tutaj wychodzi na to, że no, no, nie jest to normalne i tyle.
Panie prezydencie, jeszcze, jeszcze dosłownie na koniec pan wspomniał o tej tragedii, na tej, tej tragedii, z tej tragedii wszyscy wyciągnęli jakieś konsekwencje.
Ja...
Urząd Miasta, z tego co ja pamiętam ten marsz, była tam wiceprezydent Wioleta Haręźlak i wy też bardzo szybko zareagowaliście na te wydarzenia, bo już teraz i przetargi, i nowe drogi, i te wszystkie, i te wszystkie elementy.
Ale niech mi pan uwierzy, od wielu, wielu lat staramy się tam, gdzie jest to możliwe, wprowadzać elementy zwiększające bezpieczeństwo, bo, bo, bo choćby słynne, że tak powiem, progi zwalniające, które część kierowców no, od czci wiary nas osądzała, choćby wysepki na e, ulicy, gdzie też dochodziło do, do, do na Wyszyńskiego, do, do, do wielu wypadków, które spowodowały, że trzeba zwolnić, gdzie kierowcy też narzekali, kierowcy autobusów twierdzili, że w ogóle w zimie tam się przejechać nie da i dopiero będą tragedie, et cetera, et cetera. No one mają spowodować zwolnienie. My staramy się, choćby też przy szpitalu, doświetlenie, et cetera, et cetera. Natomiast prawda jest taka, no choćbyśmy nie wiem co robili, jeżeli ktoś pijany będzie jechał, no to, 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 to ciężko, że tak powiem, z czymś takim walczyć, a my wszyscy powinniśmy walczyć z pijanymi kierowcami. Ja nie chciałbym w tej chwili jakby takiej akcji, bo, bo była koncepcja, żebyśmy rozpoczęli akcję Stop pijanym kierowcom, ale boję się, że w tej chwili będzie to za bardzo kojarzone z jedną osobą i że, że, że Bóg wie co, musimy wszyscy patrzeć. Jeżeli widzimy kogoś, to zadzwońmy, bo to jest potencjalny morderca, to, bo, bo inaczej tego nazwać nie można. Trzeba z tym walczyć. My na drogach staramy się, tam gdzie jest to możliwe, zmiany wprowadzać, tak żeby było bezpieczniej, bo, bo, bo no, każdy z nas jest użytkownikiem ruchu. Ja myślę, że też często każdy z nas widzi tych, którzy łamią te przepisy, a tych tragedii jest strasznie dużo, jak popatrzymy właśnie ostatnio, co chwilę gdzieś na przejściu dla pieszych ktoś, nie wiem, czy to jest zagapi się, czy coś, bo, bo, bo na Wrocławskiej przecież też doszło ostatnio do tragedii.
No ważne, panie prezydencie, że i Urząd Miasta, i policja robią co mogą, żeby z tym problemem sobie walczyć i myślę, że to jest ważne i zielonogórzanie to doceniają.
I oczywiście też, jeżeli są wskazywane takie miejsca, bo, bo wiadomo, że my, że tak powiem, no miasto jest duże, trzeba pamiętać, że to są dziesiątki kilometrów dróg. Jeżeli są wskazywane przez mieszkańców miejsca, to też staramy się reagować, czy to poprzez progi zwalniające, czy to przez inne rozwiązania, które mogą spowodować to, że te, te miejsca staną się bezpiecznie. Jest jeszcze na pewno wiele miejsc, choćby ja znam na Sulechowskiej jedno przejście jest takie bez wysepki, to na wysokości byłego komisu, gdzie jest problem, tylko że no tam już lewo w prawo po pięćdziesiąt metrów mamy skrzyżowania, gdzie są światła wzbudzane, więc czasami się zastanawiamy nad tym, czy nie zamknąć takich przejść dla pieszych, bo, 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 bo znowu zrobienie kolejnych świateł spowoduje to, że tam się pół miasta korkuje, więc tu jest jakaś próba znalezienia takiego rozwiązania, co zrobić, żeby jednak to wszystko mogło w miarę no, sensownie funkcjonować.
Bardzo dobrze, że ktoś nad tym pracuje, panie prezydencie. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję panu serdecznie, dziękuję wszystkim państwu.
Państwu przypomnę, Janusz Kubicki, gospodarz miasta, był państwa i moim gościem w programie Samorządowy Ring. To wszystko. Do zobaczenia za tydzień.